Mamy z tobą sobie pogadać, więc...
I have proved myself to Dolmin. I have earned his trust.
In times of battle, it is important to know whom one can trust, and I fear battle is what awaits us.
Tak, więc musimy po prostu przekonać do siebie ludzi. No więc po kolei.
My basic training is complete.
A warrior's training is never complete. Do not forget that. However, you have shown discipline. It's now time to take your training further. Vince will allow you into the upper parts of the monastery.
O, patrzcie tylko.
Go now and continue your training.
Tell me about the other masters.
You have already encountered Master Pallas. He received you at the gate. You will find the other masters in the upper part of the monastery. Illumar can teach you how to write scrolls. Cyrus deals with artifacts from the temple ruins. Ignatius the Wise you will find in the Holy Hall. Master Abrax, our alchemist, goes where he wishes.
And all of them will train me.
This is a place of learning. All the masters revere knowledge.
Okej. Ale zanim zajmiemy się tym wszystkim, to jeszcze zajmijmy się w końcu naszym zadankiem. Tu jest chyba łaźnia i możemy tutaj wejść, o ile dobrze pamiętam. A, dobrze pamiętam. Nie wiem, co nam to daje, ale wejdźmy. W ciuchach, co tam do wody? Pff. Kto tam by się przejmował? Tak, nie daje nam to kompletnie nic. A cóż, ale jest beczka z wodą, to się troszeczkę podleczymy. Ale nie za dużo, nie będziemy z nikim walczyć na razie. Dobra, Kaspar. Mamy zadanko.
I'm on an assignment from the Inquisitor.
Really? What's the old man got you doing?
I'm supposed to find Hemlar's killer.
Ha ha! Rather you than me.
It's both of us, actually. Master Vitus said you're to help me.
What? You're joking, ain't you?
Afraid not.
Oh, that's all I need. Okay, let's get this thing wrapped up quickly. I don't want to get on the Inquisitor's bad side.
What do you know about Hemlar?
Ex-con, shifty type, scuttled around. Quiet too. You never knew what he was thinking.
Shifty and quiet isn't going to get it.
What about clout clues? Have you searched his room?
Tak, wszystko, wszystko wiemy.
I searched the room and Hemlar's body.
Did you find anything?
I found some food.
Was Hemlar poisoned? No, so I doubt that's of any importance. You might as well keep it.
I found a small amount of gold.
Hemlar always came across as having a fair amount of gold. Maybe he spent it.
Or someone took it.
And left the rest to cover his tracks. Maybe. You might as well keep what you found. Should be some reward for your work, eh?
Nawet nie pamiętam, ile już tego było.
I found some brugal weed.
Not a surprise. He was dealing the stuff.
And you didn't think that was something to tell me straight away. Do you know where he got his supply?
He certainly didn't grow it himself. You'd never get away with that in here. Must have got it from outside. Don't know how. Hemlar wasn't allowed to leave the monastery.
So he must have had a supplier on the outside, or who had permission to leave the monastery.
Hmm.
I found a knife in Hemlar's room.
Not many blades in this place. There's dry blood on it too. Hey, have you just given me the thing that killed him?
I think it is the murder weapon, but why leave it there? Have you seen this knife before?
Looks like one of Harlock's kitchen knives. Could be that the blood just came from the kitchens. Or am I being naive?
Troszkę, troszkę jesteś naiwny.
Any idea who was supplying Hemlar?
Well, don't look at me. I partake, but that's it. A lot of people smoke, not much else to do here. The powers that be must know, turn a blind eye. But whoever was supplying Hemlar must have been someone who could leave the monastery.
Who does that leave us with?
You need to talk to Master Pallas. He's in charge of the gate.
No co ty tam sprzedajesz w ogóle?
Show me what you've got.
Jabłka. O, akurat nie dziesięć jabłek. No któż by się spodziewał? I pierdoły jakieś, dobra. Nie są istotne. Czyli idziemy do Pallasa znowu, który powinien nam dać jakąś chyba listę z osobami, które mogą opuszczać. O, żeż ty w dupsztala. Mogę sprawdzić pulpit.
This text is about magic spells.
O, mądrość. Bardzo mi miło. Już mamy dziewiętnaście. A nic nie inwestowałem. Tu są kolejne pulpity, tylko oni coś jakoś tak nie chcą ich zostawić w spokoju.
I need the names of everyone allowed to leave the monastery.
Do you? And you need these names why?
I'm investigating Hemlar's murder.
I see. Murder is a serious business. However, I hope you aren't neglecting your basic training to carry this out.
Ukończone!
No, I wouldn't neglect my training.
Ha.
Tell me how far you've got, and I will see if I can help.
Ukończyłem.
I've advanced my training.
Good. Training is vital. I have here a list. This list names all those who has permission to leave the monastery recently.
That will be a great help.
Good. Then continue your investigation.
Przecież Tucker to była taka pierdoła. O!
We can talk when you have business.
Pallas opuścił.
Interesting.
Now be about yours.
Bardzo mi miło, że w końcu. O, i następny pulpit się zwolnił.
There's something here about magic.
Patrzcie tylko, już mamy ile? dwadzieścia pięć.
I can't help you.
Dobra. Zobaczmy, kto tam właściwie może opuszczać ten nasz cudny... Nie, to nie ten mistrz. Mistrz Pallas. A, czyli tak, mamy Carlsena, Tuckera, Harlocka, Enzo, Asha, Kaspara i Taylora. No to na chwilę obecną Harlock jest właściwie jedynym podejrzanym. A ze względu na nóż, ze względu na to, że on jako jedyny może... Jako jedyny, jako jeden z niewi-, nielicznych. Hmm, przez autozapis troszkę mnie zlagowało. Może opuszczać... O! Pallas chyba wywędrował troszkę daleko. My zapiszemy grę, bo tu się robi niebezpiecznie. W końcu stopamy po dość grząskim gruncie.
What do you want here? I'm not listening. Tell someone who cares.
No ale nie będzie ze mną gadać, tak? Dobra, on nic, czyli co?
Pallas gave me a list of everyone who can leave the monastery.
Let's have a look then. One of these people must have been Hemlar's partner.
To oczywiste.
I don't know. Could be any one of them. You'll have to get them on their own, see what they know. Enzo and Ash are in the upper area of the monastery during the day, though. You're going to have to wait until nightfall to talk to them. That's when they return to their chambers. Unless you manage to finish basic training, then you'll get access to the upper monastery.
Mam dostęp.
What about you?
Czyli on może opuszczać.
You're on the list.
You think I'd risk getting caught doing that? You stick out and cause trouble here, you get sent to the ruins.
You could be lying.
Yeah, but I ain't. Come on, would I be helping you if I was? You can keep questioning me, but you'll be wasting your time.
No cóż, to by było dość sprytne, żeby mi pomagać.
What?
Ten dalej nie będzie się odzywał. Odmawia składania zeznań. To nielegalne. A, dobra, czyli ten Enzo i Ash, ale jest już zmrok, więc...
Halt.
No prze-, przecież ukończyłem szkolenie.
I've finished my training. I have permission.
Then you can enter the upper area of the monastery.
Ta, wiem o tym. I ten.
Now is not the time to talk.
Dobra, my poszukujemy takiego pana jak Enzo i Ash.
Tu ktoś jest. Enzo. O!
Ah, a novice searching for magical enlightenment.
Czyżby pan palił troszkę ziela?
And who are you?
My name is Enzo. I too am a seeker of knowledge.
Found any yet?
Indeed, the books are very illuminating. You will learn much from them.
Books, knowledge. I'll remember that.
And I also advise you not to try entering the Holy Hall if you do not have permission.
Why?
Do you see those guards? Well, their fists are what you get if you're lucky. If you're not, you'll get that and punishment detail. I strayed, and now I must sweep the floors instead of studying.
Well, maybe you'll find enlightenment in that.
You think so? Really? Then I must devote myself harder to it.
Do you know much about Hemlar?
I believe he is one of the recruits. He once tried to sell me some Bruegel, but I did not wish to receive enlightenment that way.
Mam wrażenie, że przed chwilą po prostu palił. Tuż przed tym, jak do niego podszedłem. Dobra, teraz się wziął za picie. <laughs> Jeszcze lepiej. A, dobra, tu są... O, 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 ja tam widzę dźwignię. Myślicie, że to dobry pomysł, żeby tam sobie skoczyć na dół? Może na razie nie. Nie ryzykujmy takimi rzeczami. Wojownik, my posz... O, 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 czyżby...
Hello.
Erlan.
My name is Erlan. Did you get conscripted too, or did you decide to come here?
Erlan. Mm, nie, ja się zgłosiłem.
No, I volunteered.
Good choice. I wish I'd done that.
Why?
Well, I hid at first, but they caught me. But when I got here, I realized how good it is. The Order looks after us and even gives us an education. It's a great life, actually.
Też tak uważam, tylko ja nie idę na wojownika.
Which path did you choose?
I'm going to be accepted in the Order as a warrior.
<laughs> No, nie miał wyboru.
I'm training to become a mage.
Ah, so you'll be doing the tests too? I'm working on Illumar's test. You don't happen to know the ingredient for the Nautilus scroll?
No idea. Sorry.
If you find out, please let me know. It might be worthwhile for us to share knowledge.
Which spells do you know the ingredients for?
Joke and telekinesis.
Tak, to będzie dobrze zapamiętać, gdy faktycznie nadejdzie czas naszej próby. Tak, a tu stoi mistrz Ignatius, który czeka, aż w końcu do niego podejdziemy. Mi się niespecjalnie śpieszy, więc po co to tak zaraz ten. To jest kolejny mistrz, któremu na razie dajmy w spokoju studiować księgi.
Scroll preparation. The scroll maker prepares himself mentally, then places the ingredients, the blank roll of parchment, and the quill alongside the prepared rune table. Copy the rune, noting all strokes and details made by the rune maker. The rune table is the secret, then.
Tak, to jest w miarę przydatne do kolejnej próby, ale do niczego więcej. Przynajmniej nie dla, a, dla magów, którzy mogą korzystać z ruin, e, z ruin, z run. Po prostu legalnie.
Dobra, tu mamy kolejną misję i o ile dobrze pamiętam, ten klucz do magazynu będzie trzeba w końcu ukraść.
You!
Ale na razie zacznijmy od czegoś innego.
Yes, you. I've got a job for you. Tell Severin to send the next delivery. Got that?
Severin? Who's he?
Severin runs the artifact collection camp at a place known as Tilda's Farm. It's on the way from here to Harbour Town. Tell Severin to send the next batch of crates up here.
I'll find Severin.
If Severin has identified any special artifacts, he should give them to you. You bring them to me immediately.
Nie mogę opuścić klasztoru.
I can't leave the monastery.
Ha!
Well, you better make sure you can.
Ten też następny cudowny mistrz się znalazł.
What is it you do here?
I am in charge of the artifacts. I see everything our recruits bring out of the ruins. Everything. These are the key. The key to finding out why the ruins rose up from nowhere, to explaining the storms. It's important work. Any magical items must be brought here. They must be processed.
And if I go, will you give me a magical item?
No.
Not even a little one?
Why should I give something to you? You've done nothing for me.
Jeszcze. To było pytanie retoryczne. Czy jeśli pójdę, to dostanę?
What's in those chests?
Silver and gold, jewelry, junk. Nothing significant.
To czemu nie mogę tego dostać?
Can I have some of the gold and silver junk?
No, it belongs to the Order. There are those who value junk, and we may need to bend such superficial greed to our purpose.
Yes, we couldn't have anyone's superficial greed being satisfied without authorization. Could we make a deal?
A deal? Finish your tests first. You are too easily distracted from them.
Zaraz wielki problem.
Will Severin just give me these objects?
Why shouldn't he?
He doesn't know who I am.
Hmm. Mm, perhaps you want a password to give him. The blackbird sang gently in the night. Beware a squirrel in your underrobes, something like that.
That might work.
Right. Tell him this. If you don't send the artifacts, I'll rip your head off. How about that?
That sounds clear enough.
Spoko. Dawaj pulpit. Co pan tutaj czytasz?
Interesting.
Pasjonujące. Tak, niestety tu jest jeszcze ten pierdolnik. Tak, Cyr Cyrus, Miley Cyrus wyszła sobie stąd. Ale został ten dziadyga, który nie pozwoli mi zabrać po prostu kluczy. Albo i pozwoli. <laughs> Spoko. Mogę tu wejść tego? To ten klucz do tego miejsca, czy jeszcze gdzieś dalej mam wywędrować? Bo nie wiem. O matko, co się stało? Tu jest jakieś ewidentnie tajne przejście, to widać. Ale nie wiem, jak je otworzyć. To na razie przeszukajmy sobie kufry.
No co tam? Ktoś, nikt tego nie pilnuje. Nie moja wina. Nic ciekawego, też troszkę złota i inne pierdoły. Tu jeszcze była jakaś skrzynka. Nikt mnie nie pilnuje? Nie. No to szukamy dalej. Żelazo i inne. O! Aha, zardzewiały miecz. To nie jest nic dobrego. To idziemy dalej. Mhm. Tu nic nie ma. A co jest na górze? Czy ja mogę legalnie wejść na górę? Mogę. Ale na górze nic nie ma. Ale mi góra? O ja. Dziki szał. A, to wychodzimy. Przeszukałem hmm, piwnicę. Może zagadajmy, niech tak nie stoi na tym polu, bo jeszcze... Halo, halo panie. Chyba ty powinieneś do mnie zagadać od razu.
I am Master Ignatius, and you are... You have completed your basic training, but there are still challenges ahead of you.
Does that mean you want to set me a test?
It means I wish to show you something.
A! On nas zaprowadzi w takie cudne miejsce. Jakie piękny księżyc. Ożeż cię w pieron. Szkoda, że troszkę się buguje, bo chmury się nie mogą wczytać, ale... A i tak jest śliczny. Tu mamy tego, on nas tu prowadzi, pieron wie dokąd. No, to znaczy ja wiem dokąd, ale nie będę wam spoilerować. Jakby coś tak, tu są komnaty troszkę bardziej... E, właściwie to chyba magów, czyli nie bardziej zaawansowanych nowicjuszy, tylko po prostu już magów. Witam, jestem... Czemu oni nie zagadają do mnie sami?
What plans do you have for me?
This is the library. These books contain much wisdom. Once you have read these books and learned the ritual that opens the door to the convocation, then we will talk again.
Tak, dał nam jednak próbę, która nie jest wcale trudna.
This text is about magic spells.
Tak, o wiele bardziej interesują mnie takie książki niż jakieś... A tak, trzęsienie ziemi.
Here, about scrolls and ingredients. Preparing a telekinesis scroll requires wing dust.
Okej, pył ze skrzydeł do telekinezy. Na przyszłość dobrze będzie zapamiętać. Czy tutaj jeszcze coś... A, tu są dźwignie, no błagam was, ludzie, przecież to jest takie oczywiste.
Hey,
Novice?
Hej! Nowicjusz. Aha, takie od razu. Okej.
would you mind if I looked at that book?
By all means. I need to rest my eyes in any case.
What are you doing here?
I'm looking for a book.
Any book in particular?
It's called Wisdom in Combat. The monastery's supposed to have a copy.
You like reading?
Yes, I read a lot. And write a lot.
You write books?
Books, no. Scrolls. I make sure the Order always has enough healing scrolls. I spend most of my time doing that, actually. In the writing chamber. Oh, and I also train and practice with the crossbow.
The crossbow?
We don't use them in warfare, but the truth is I'm damn good at it, and I enjoy it.
Are you good enough to train me?
You don't hold back, do you?
Przestańcie trząść tą ziemią. Spokój.
But yes, I can train you.
Halo? Ziemia? Halo, ziemia, spokój.
What can you teach me?
Tak więc on może nas nauczyć strzelania z kuszy. Strzelanie kuszy jest spoko. Ja w miarę lubię strzelanie z kuszy. Z tym, że my i tak będziemy magiem, więc no to takie troszkę nie.
There's something here about magic.
Dobra, przeglądaliśmy tą książkę. I tak właściwie to nie dowiedzieliśmy się, jak otworzyć tą, tą drzwi zgromadzenia, czy jak to się tam zwało. Ale to chyba nie jest aż takie trudne się domyślić, że... Tada! Magia. Po prostu magia. Dobra, ale zostawmy na razie drzwi zgromadzenia. Niech one sobie tam siedzą w spokoju. A my na razie zajmijmy się innymi sprawami. Aż.
Did you know Hemlar?
Not really. He was a friend of Harlock's, if Harlock has friends, that is.
Why shouldn't Harlock have friends?
He's a pirate. I heard he was once cook on the Eleanor. Cook, dishwasher, and onboard psychopath. He's utterly evil. A killer who doesn't care.
But he got on with Hemlar.
Even killers don't kill everyone. Suppose even they need friends.
What's the Eleanor?
The Eleanor's a ship. She belongs to the worst pirate on the nine oceans, Captain Gregorius Emmanuel Steelbeard.
Steelbeard. Can you tell me about him? Anything other than his name?
Yes. Stay out of his way. They say he was seen in Harbour Town not long ago. Who knows what he was doing?
Right.
Tak, wszyscy to wiedzą. Zaskakująco dużo wie o Hemlarze złych rzeczy. Tak tylko pragnąłbym zauważyć, gdyby ktoś miał inne zdanie.
Gotta find a way. Be something I can do.
E, no więc wracamy do Hemlara, na którego wskazują wszystkie poszlaki. Absolutnie to, on, to jest jedyny podejrzany, jakiego mamy. Na chwilę obecną.
Niestety tą zagadkę sobie już przypomniałem w pełni i niestety żadnego zaskoczenia nie będzie.
Keep your hands where I can see them. Oh, what now?
Ech.
I hear you're a pirate.
Yeah, this kitchen can actually float. We only moved it up the mountain away from the sea to do some repairs.
Pirates are commonly ruthless killers.
Not all of them. And last I heard, Hemlar wasn't killed in a boat.
I just want to find out what you know.
Well, I don't know anything.
No dalej, człowieku, powiedz coś. Ja wiem, że jesteś niewinny, ale nie wszyscy to wiedzą. Ojej, o, łożysz cię w cztery litery. Dajcie spokój, wszyscy wiemy, że nikt nie myślał, że Hemlar jest winny. Jak wszystkie poszlaki wskazują na jedną osobę, to znaczy, że winnym jest ktoś inny. Tak jest zawsze. Jeszcze się nie zdarzyło, żeby było inaczej. Wskażcie mi jeden przykład, żeby tak było. Naprawdę to jest... To są tak zwane gwałtowne zwroty akcji. Że my już, ha, mam cię zabójco, tu, tutaj cię mam, prawie na gorącym uczynku, a tu się okazuje, a nie, bo mordercą to jest tamten. Tamta szara myszka w kącie, która się nie odzywa nigdy. Ech. O ile pamiętam, gdzieś tam kojarzę, że z tym człowiekiem się kiedyś tłukłem. Tylko nie pamiętam, czy dlatego, że go zdenerwowałem, czy dlatego, że mu coś ukradłem z kuchni.
You sailed with Captain Steelbeard.
You're new, and you're full of questions. I don't like either of those things.
Oj, daj spokój.
That's the past. Leave it alone.
Oj, no.
I'm not listening.
Ach.
What do you know about Hemlar?
Hemlar, grumpy git, always sneaking about.
You didn't like him.
Most of us who bought from Hemlar didn't like him, just what he sold. Dealing with Hemlar was just a necessary evil.
What did he sell?
Brugal weed. Smokes. Inflated prices, though. He knew it was hard to get in here.
You seem annoyed.
Well, he went and got himself murdered, didn't he? So now no Hemlar and no Brugal either.
Tak. To się nazywa nastawienie.
Please don't disturb me.
Ty nic nie masz z tobą. Też nic nie mam. Dobra, ale jak sobie spojrzałem na zegarek i minęła moja cudna godzinka przeznaczona na Risena.
Ruins in the east.
Bardzo chętnie bym pograł, bo, bo lubię ten fragment. Szczególnie w klasztorze. Jesteśmy po prostu zamknięci, mamy robić to, co nam każą. A tak więc na razie sobie damy spokój. I ja wracam do was za chwilę, bo nie mam pojęcia, jak to wyjdzie z tym dzieleniem, więc wracam do was za chwilę, jakkolwiek by to nie wyglądało.